Hej, cześć, witajcie z strony MonolPL. Dzisiaj pokażę wam, jak przyspieszyć swój internet na Wi-Fi yy, i, yy, i na kabel. Yy, wchodzimy w uruchom. G P, wpisujemy gpedit kropka M S C. Tutaj będziecie mieli prawdopodobnie zbliżenie. Klikamy OK. Wybieramy konfigurację komputera, szablony administracyjne, sieć. Harmonogram, ja mam Windows osiem, ja mam harmonogram pakietów y, Q O S, czy jakoś tak, a wy możecie mieć inaczej, H O S, czy już nie pamiętam, bo ja nie mam, ja mam ósemkę. E, y, wybieramy to i tutaj przepustność, przepustowość, czy jakoś tak. I to znaczy włączone. I tutaj jak macie na przykład, macie to nieskonfigurowane, tutaj naciskacie, macie tak, jest wyłączone. I tutaj wpisujecie OK, na przykład z wartości tam macie, ja miałem ostatnio osiemdziesiąt, to już nie wiem, co to jest. A, obsługi wy... A, to dobra, no to dobra, no to na tyle, no to y, dużo przyspieszyło się wam na pewno, spróbujcie. Y, mi się przyspieszyło, na przykład filmiki na YouTube się zacinają, no nigdy mi się nie zacinały, ale teraz mi lepiej mi się zacina, <laughs> mniej się nie zacinają. LOL wam będzie lepiej chodził płynniej. No dobra, no to na razie, cześć.